Witam, Piotr Kiewra. Witam Cię w kolejnym filmie, drugim filmie dotyczącym samouzdrawiania. Chciałem Ci teraz powiedzieć o tym, co to jest to samouzdrawianie. No być może nie jest tego, nie jesteś tego świadom. A właśnie o świadomość tu chodzi. Więc samouzdrawianie zaczyna się od świadomości tego, że nasze ciało jest wyposażone w wiele mechanizmów służących naprawianiu pewnych szkód, szkód w organizmie. Nasze ciało cały czas się odbudowuje. Bez przerwy zachodzą tam procesy odbudowujące komórki, odbudowujące tkanki i odbudowujące nas samych. Nasze komórki ulegają wymianie systematycznie. Dzieje się to w różnym okresie czasu, ale tak się mówi, że pełna wymiana komórek następuje, całego ciała następuje gdzieś mniej więcej w pół roku. Niektóre komórki troszeczkę dłużej, niektóre krócej. W każdym razie tak przeciętnie się przyjmuje, że nasze komórki, nasze komórki naszego ciała ulegają co jakiś czas odnowie, wymianie. I jest to pewien taki proces również samouzdrawiania. Te stare komórki zastępowane są nowymi. Czyli jakby komórki młodnieją, w ten sposób ciało zyskuje jakby cały czas systematycznie pewien swój maksymalny potencjał zdrowia. Oczywiście my sobie szkodzimy, w związku z tym no, na przykład poprzez styl życia, poprzez niezdrowe odżywianie, brak ruchu, zły sposób myślenia, inne destrukcyjne działania, sobie szkodzimy, natomiast ciało stara się te szkody naprawić. I, są, i ciało jest wyposażone w cały zestaw mechanizmów służących samonaprawianiu. Ja w tym cyklu filmów będę się postarał kilka takich mechanizmów pokazać i jakby obudzić naszą własną świadomość w stronę korzystania świadomie z tych mechanizmów. I ten odcinek poświęcam jakby budzeniu te, świadomości tego, że nasz organizm jest wyposażony w takie mechanizmy. No na przykład w momencie, kiedy się kaleczymy, to jeżeli jest to lekkie skaleczenie, tylko otarcie naskórka, ewentualnie skaleczenie skutkujące krwawieniem, czy nawet krwotokiem, to tak naprawdę w wielu tych, czy oparzenie, w wielu tych tego typu e, zdarzeniach niekorzystnych dla naszego ciała Niepotrzebny nam jest lekarz, niepotrzebna nam jest, niepotrzebny jest nam pobyt w szpitalu, nie są potrzebne nam żadne leki, nic nie jest potrzebne. Ciało sobie z tym problemem poradzi. Ciało postra- potrafi się samo uzdrawiać. I dotyczy to nie tylko naszej skóry, ale również innych tkanek, tych położonych blisko powierzchni, jak i głęboko, właściwie każdej tkanki, również tkanki nerwowej, również naszego układu nerwowego. Więc wszystko, co się dzieje w naszym ciele związanego ze zdrowiem, jest oparte na pewnych procesach, pewnych mechanizmach, które są wprogramowane w naszą naturę. Czyli naszą naturą jest wyposażenie nas w procesy, w mechanizmy samouzdrawiania. My potrafimy sobie szkodzić, natomiast nasz organizm potrafi się sam uzdrawiać. I ten cykl filmów jest poświęcony temu, by uświadomić sobie, że takie mechanizmy istnieją i żeby tym mechanizmom zaufać. Dlaczego mówię o, tutaj o zaufaniu? Bo jest to, zaufanie jest tutaj kluczowe. Z tego powodu, że my sobie często szkodzimy brakiem zaufania. Na przykład taka podstawowa rzecz, czy częsta rzecz, która się nam przydarza, czyli przeziębienie, czyli jakaś infekcja typu angina, grypa, czy, czy tak jak już wcześniej powiedziałem, przeziębienie. I w takich sytuacjach jest tak, że w momencie, kiedy się pojawia kaszel, katar, gorączka, w tym momencie biegniemy do lekarza. Może i słusznie, tylko nie zawsze medycyna nam pomaga w sposób tak naprawdę dla nas do końca korzystny. Niektóre leki wręcz nam szkodzą, na przykład antybiotyki. Często ratują życie. Nie, wcale nie chcę tutaj powiedzieć, żeby nie korzystać z antybiotyków. Ja przyznam się, że z nich nie korzystam. Z tego powodu, no, parę razy w życiu oczywiście korzystałem. Szczególnie we wczesnej młodości czy dzieciństwie, ale teraz staram się z nich nie korzystać, ponieważ jestem świadom mechanizmów samouzdrawiających mojego ciała i potrafię poprzez różnego rodzaju zabiegi spowodować, że moje ciało potrafi z tych chorób, o jakich mówiłem, wyjść bez pomocy medycyny. Na przykład z, z przeziębienia, z anginy, z grypy czy z innego rodzaju schorzeń. I zaufanie, to zaufanie polega właśnie na tym, że my wiemy o tym, że takie mechanizmy są, w związku z tym nie wpadamy w panikę. Nie trujemy siebie lekami, nie stosujemy jakichś kuracji, które często nam bardziej szkodzą niż pomagają. Po prostu musimy to przeczekać. Gorączka jest sygnałem, że, że w organizmie system immunologiczny zaczął sobie z, chora-, z chorobą radzić. Jest to sygnał walki naszego ciała z chorobą, z zarazkami chorobotwórczymi. Trzeba po prostu przez to przejść. Ból, gorączka, złe samopoczucie jest to sygnał, jest to czas walki naszego organizmu. To, że nasz organizm nie chce w tym momencie na przykład jeść, że stronimy od jedzenia, też jest sygnałem tego, że organizm całą energię poświęca na zwalczanie choroby. I tu jest kwestia zaufania. Zaufania, że tych mechanizmów mamy wiele. Ja w następnych filmach pokażę kilka następnych mechanizmów służących odzyskiwaniu zdrowia. Dzisiaj, na dzisiaj to wszystko. Z Klubu Zdrowego Stylu Życia mówił Piotr Kiewra.